Hejka wszystkim, z tej strony Karola w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, robimy sobie haul zakupowy z Cavaliady. Jak widzieliście po poprzednich odcinkach i shortsach, byłam, słuchajcie, na Cavaliadzie Krako- w Krakowie w sobotę i słuchajcie, dzisiaj nagram Wam haul zakupowy. Słuchajcie, na wstępie chciałam zaznaczyć, że film nie ma na celu chwalenia się. Ja bardzo lubię oglądać, jak ktoś właśnie pokazuje, co sobie kupił, nie wiem, na przykład na Cavaliadzie, więc postanowiłam, że też Wam to nagram. No więc dobra, zaczynamy. Słuchajcie, najpierw zaczniemy sobie od rzeczy, które leżą tutaj, ponieważ tych rzeczy nie kupiłam, a dostałam, słuchajcie. Były to rzeczy rozdawane za darmo. Po prostu panie chodziły i rozdawały. Tutaj mamy taki brelok z konikiem takim. No jest to, słuchajcie, mega urocze, mega słodkie i bardzo mi się podoba ten breloczek. Wiecie, można sobie go przyczepić, nie wiem, do kluczy, do jakiegoś plecaka i tak dalej, i tak dalej. No i drugą rzeczą, która się tutaj znajduje, jest to takie flo z Banku Polskiego. Również rozdawali je za darmo. Można sobie tutaj to przyczepić. Nie wiem dokładnie, no to jest, no wiecie, takie, o, i można sobie to wpiąć na przykład do koszulki, czy, no wiecie, nie wiem, albo gdzieś sobie powiesić. No jest to taki mega słodki gadżet. I słuchajcie, przechodzimy najpierw może od najmniejszej paczuszki. W ogóle przepraszam Was za to, to światło, że tak dziwnie pada i za dźwięki w tle, ale nagrywam to, jest trochę późno, ja mam zaświecone światło i tutaj ten cień tak pada, więc bardzo Was za to przepraszam. Dobra, zaczynamy sobie od tej najmniejszej paczki. Jest to paczka z Komodo, słuchajcie. Komodo, jakbyście nie wiedzieli, produkują skarpetki jeździeckie. No więc dobra, wyciągamy. O, tyłem nam się wyciągły, ojej. Dobra, mamy pierwsze, słuchajcie, skarpetki z Komodo. Są to takie różowiutkie skarpeteczki. No ogólnie zaraz zobaczycie, do czego mi będą pasować te właśnie różowiutkie skarpetki. Są one, słuchajcie, błyszczące, mają tutaj te zakończenia czarne oraz tutaj też mają czarne. No dobra, no to sobie je otworzymy. Otworzymy, otworzymy. Całkiem prosto się je otwiera, słuchajcie. No i dobra, wyciągamy je. O, i tak jak wam mówiłam, tutaj jest y, czarne, a tutaj już jest różowe. Tak się prezentują, są mega słodkie, mega urocze, śliczne, bardzo mi się podobają i na pewno będę je używać. Dobra, słuchajcie, odkładamy je. Dobra, słuchajcie, i drugą rzeczą tutaj w tym są też, słuchajcie, skarpetki. O, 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 o. Ej, czemu? What?
Dobra, nieważne. Nieważne, słuchajcie, nieważne. Nie wiem, co to się wydarzyło, nie mam zielonego pojęcia. Ej, dzisiaj na tym filmie wszystko nie idzie tak, jakbym chciała. No, dobra, trudno. E, Są to takie, słuchajcie, czarne, zwykłe skarpetki tutaj z szarymi zakończeniami. E, W środku również mają e, takie szare paseczki. W sumie nie wiem, po co one są, ale no nieważne. E, no i czarne skarpetki, słuchajcie, zawsze się przydadzą, e, więc wiecie, takie basic po prostu skarpeteczki i wiecie, no przydadzą się, wiecie, e, no, do stajni. No więc dobra, bierzemy kolejną paczkę. Bierzemy teraz tą z J D Attack. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź. Słuchajcie, mam telefon podłożony, podłączony do ładowarki i trochę ciężko mi się e, tak z daleka, no ale trudno. E, jest to paczuszka z J D Attack. Już sobie tutaj, słuchajcie, wyjmujemy. Chyba tego nie wyjmę jedną ręką, więc poczekajcie chwilę. Tak, słuchajcie, są to bryczeski różowiutkie i właśnie po to były mi, po to sobie kupiłam te różowe skarpetki. One nie są dokładnie tego samego koloru, ale to nic nie szkodzi, słuchajcie. Są to takie piękne bryczeski. Czekajcie, fajnie ja wam tak rozłożę. Są one z lejem silikonowym, niestety nie, niepełnym. No ale to nic nie szkodzi. Tak wyglądają z przodu. Tutaj mają, słuchajcie, taką kieszonkę z napisem J D Attack. Tutaj mają też rozpinaną kieszonkę, w której, wiecie, można sobie schować na przykład telefon. To jest jeszcze e, e, zabezpieczenie takie. E, no i tak się prezentują. Z tyłu mają duży napis J D Attack. No i wiecie, takie będą, e, takie bryczeski będą mi pasować do mojego kompletu z Kentucky. No i słuchajcie, ostatnia rzecz e, dzisiaj na odcinku. Są to, słuchajcie, oficerki. Tak, e, dobrze mnie słyszycie, kupiłam oficerki. Te oficerki są, słuchajcie, z Jarkonia. Em, oni mają e, używane i nowe rzeczy. Ja akurat moje oficerki kupiłam nowe. Są one z firmy Steds. E, no i dobra. E, wyciągam je e, z, wiecie, z, z tej torby, tak można to nazwać. No i mamy, są to takie piękne oficerki. One ogólnie tutaj nie mają praktycznie nic. E, są, słuchajcie, tutaj mają e, zapięcie i tutaj na dole e, również. Są mega ładne, śliczne są według mnie. No mi się bardzo podobają.
Tak wyglądają z przodu. Za niedługo pewnie wleci odcinek, jak ja pastuję, słuchajcie. No i tak, takie są. Mi się mega podobają. Są według mnie cudowne. Jeszcze wam oddalę tak kamerkę. No, więc tak się prezentują. I słuchajcie, dostałam gratis do nich skarpetki, słuchajcie, więc już wam je pokażę. Dostałam, przepraszam was za to, że tak trzęsę tą kamerką. E, no, dostałam takie skarpetki za darmo, więc słuchajcie, trzy pary skarpetek nowych z Cavaliady, e, z firmy Topego, Topeko, tak? Dobrze to przeczytałam? Nie wiem. E, takie czarno, jasno-szaro, ciemno-szare. E, no, mega spoko. Skarpetki jak skarpetki, no nie? Więc to są moje, słuchajcie, zakupy na Cavaliadzie. Dziękuję wam za oglądanie, za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!